Hej słodziaki, a dzisiaj zagramy w małe kalambury z kpop Demon Hunter w Robloxie. Dzisiaj, korzystając z gry Rysuj i Przełącz, ja będę rysowała Kitkowi różne przedmioty, które były właśnie w tym filmie, a Kitek mnie. Mamy na to chyba po dwie minuty, później chyba po minucie.
Kalambury! Słuchaj, skąd masz Derpiego? Oddaj Derpiego, weź mi, oddaj Derpiego.
No właśnie, jest słodki, ale coś ci powiem. On kosztował sto pięćdziesiąt robux.
Ile za coś takiego? Przecież to jest podróba.
Jak to za coś takiego?
To jest Laderpi.
To jest mój wymarzony, to jest moje wymarzone zwierzątko, nie za coś takiego.
Laderpi.
Jeśli też uwielbiacie Derpiego i uważacie, że jest mega cute, koniecznie zostawcie kciuka do góry. Ja totalnie bym chciała mieć takiego kotka. Oczywiście on nie zastąpiłby mi nigdy Pipi, ale no jednak wiecie.
Dobra, lecimy, Muffinka, zaczynamy, nie ma czasu. Ja zajmuję czerwone miejsce. Tu, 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 to, to do mnie chodź, no bo ktoś cię, żeby...
No dobra, już wiesz, co będziesz rysował?
Ej, znajdź sobie kolegów! Dobra, zaczynamy!
Zaczynamy od pierwszej rzeczy, którą y, ja już chyba wiem, co chcę, a ty już wiesz?
Oczywiście, że wiem, tylko że wiesz, to mają być kalambury, więc pamiętaj o tym, tak?
O kurczę, czekaj, czekaj, już dawno nie grałam w tą grę i już tutaj te funkcje muszę wszystkie przypomnieć.
Mm, tak, teraz tak, zobaczymy sobie w ten sposób.
Później zmazujemy swoje, czy na tym samym rysujemy?
Jakby dopóki nie trafimy, no to cały czas rysujemy na tym samym, tak? Czy, czy nie? O kurczę, co ja w ogóle zacząłem rysować? Ej.
Ty myślisz, że nie trafisz od razu?
No myślę, że...
Ja myślę, że trafisz.
No myślę, że nie trafię. I myślę, że ty nie trafisz. Bardziej w ten sposób.
Zmazujemy wtedy i robimy kolejne, moim zdaniem.
Trochę to nie tak zrobiłem jak trzeba, ale to wiecie, tutaj cieniowanie miało być, widzowie, cieniowanie! Słuchajcie, nie wiem czy wiecie, ale ja dzisiaj, wiecie co robię? Za dosłownie chwilę będę musiał e, wziąć i polować na lafufu. Za dosłownie piętnaście minut. O! O, już, widzicie, już mamy budziki ustawione.
Ja myślałam, że mamy dwie minuty.
Jakie dwie minuty? Na co? dwanaście sekund jeszcze mamy.
Ojejciu, bardzo mało. No dobra, może się skapniesz.
Dobra, ja myślę, że skończyłem. Nie wiem, czy wiecie, co to jest.
Eee, latawiec?
Dobra, wiem co to jest. To jest bransoletka, którą dostała Zoe od babci. To jest sto procent bransoletka.
Jaka Zoe? Nieprawda.
A nie, Rumi, Rumi. I powiedziała, zmień chłopaka. Nie, czy coś takiego powiedziała. Co ona jej powiedziała wtedy? I było coś takiego. Co ona jej powiedziała? Ona tak...
Tak, tak, i co jest najlepszego faceta? Ten jest beznadziejny, ale to był diss w ogóle na nią. Dobra, a twoje to jest? No powiedziałabym, że to, co Zoe rzucała, ale to jest krzywe.
Bo to miało być krzywe.
A gdzie są dwa pozostałe? Ona trzy miała. Te takie, jak to się nazywa? Shurikeny?
No dobra, no to tak, no to zmazujemy.
Jak się nazywa broń Zoe? Poczekaj, wpiszę w internet.
Czyli co, po punkcie sobie liczymy. Dobra, czyli tak, po jeden P.
Nie, nie pytajcie o to Google, dobra? Nie pytajcie. Yy, dobra, to ja ci zmarzę i ty mi też zmasz.
Nie, no teraz przełączamy się za chwilę.
No ale zmarzę ci już, żebyś nie miał.
A, dobra, bo, bo nie, myślałem, że to będzie koniec. Dobra, pamiętaj, po jednym punkcie. Jeden, jeden jest.
Dobra, czekaj, ja już muszę wiedzieć. A!
Zaczynamy, tak?
Dobra, teraz kolejną rzecz. O kurczę, co ja rysuję?
Ej, no to będzie ciężkie. A, ja gumką rysuję. No to będzie jeszcze cięższe, jeśli gumką. Ale to ładnie, równo mi wyszło, widzowie. No nie o to mi chodziło, ale...
No to miał być melonik jak coś. Muffinka tego nie słyszy, więc okej.
Dobra, słuchajcie, ja jestem ciekawa, czy wy od razu wiecie, co to takiego. Piszcie w komentarzach, jeśli wy już wiecie. Oczywiście nie oszukując i nie przewijając wideo. Jestem bardzo ciekawa.
Mm, teraz troszeczkę tak, ale trochę zjaśnimy.
Ojejciu, ale mi krzywe kreski wychodzą.
Czy trochę za łatwe zrobiłem? Chyba nie, chyba nie powinienem rysować aż tak dokładnie.
Dobrze, że jakoś się pomalowałam, ale mi skrzypi ta rękawiczka, mnie rozprasza.
Dajcie znać w komentarzu, czy wy też macie cały czas w głowie tą piosenkę. Bo to jest ciekawe.
Która golden?
No, dokładnie.
Widziałam takie przeróbki ludzi, w ogóle takie śmieszne rzeczy ludzie wstawiają z tym. Naprawdę genialne. Matko, ale szybko. No ja widzę, co to jest. To jest mój ulubiona, to jest moja ulubiona sroka.
Ale poczekaj, musisz jedną rzecz powiedzieć. Dobrze mi to wyszło w końcu. I to na taki czas, e?
To, to wyszło ci super. Ja myślałam, że jakiś troll mi się wyświetla, bo nagle jakaś postać mi się wyświetliła, wiesz.
Mhm. Dobra, to jest, to jest włócznia, którą miała Mira. Mira miała włócznię, bo Rumi miała miecz.
To się nazywa włócznia? To się nazywa włócznia?
A co tam, on nie miał? Włócznię miała, albo glewię.
Ja nie wiem, co to się nazywa, skąd mam wiedzieć?
No to może być glewia jeszcze ewentualnie. Chyba że halabarda, ale raczej nie halabarda.
Ej, może cię spytam, czy ty wiesz, co to jest fikser do makijażu albo yy, liquid z Inglota.
No tak, wiem. Na przykład też wiem, co to jest zalotka.
No dobra, zalotka, to wiesz.
No, no dużo rzeczy wiem.
No dobra, szczerze, ten ptak ci wyszedł dziesięć na dziesięć, widzowie. I to jest sroka, która często występowała na dawnym wizerunku razem z takim kototygrysem, czyli właśnie Derpy.
Kichnąłem i mi się chce smarkać. Halo, Houston, mamy problem.
Ej, ja muszę ci teraz zmazać, ja nie chcę ci tego zmazywać.
Ej, właśnie, ja też się muszę to zmazać. Dobra, czekajcie, czyli co?
Ojeju, ale to za ładne, żeby to zmazać. Mm.
No, ja już ci zmazałem, no niestety.
Jaki śliczny, jak od, od tego ładniejszego profilu mu zrobiłeś.
Co nie? Dobrze mi to wyszło, dobra, ja muszę sobie wziąć...
No, dobrze ci to wyszło, to prawda. Dobra, ej, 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 ej.
Pomoc, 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 pomoc.
No to przypał, widzowie. O matko, to będzie dobre. A, już koniec. Aha, mamy puste kartki w takim razie. <laughs> Ups.
Okej. Um, no cóż, to może zacznijmy następne, co?
Yy, dobra, ja już wiem, co chcę.
Ja, ja nie wiem. Daj mi sekundę, bo ja tutaj nie oszukuję wcale.
Dobra, widzowie, słuchajcie. I to, to z jednej strony wydaje się łatwe, ale y, jak zapytam was o szczegóły, to pytanie, kto was zgadnie.
Dobra, czekaj.
Ale jestem ciekawa, czy ktoś rozpozna poprawnie.
Ja nie wiem, czy... Nie, ja tego nie chciałem rysować. Dlaczego ja rysuję soczek? Nie, nie, nie słyszeliście tego, nie słyszeliście tego, co ja rysuję. Teraz tak, narysujemy pana doktorka. Pan doktorek. Yy, no nie było, ale właśnie tutaj ja zapomniałem, bo ja na przykład teraz powiedziałem widzom, co rysuję, a nie powinienem mi powiedzieć, żeby oni też zgadywali.
Ja, ja za pierwszym razem też powiedziałam, ale to tylko pierwszy raz.
No okej, dobra. I no, tak, jakie, jakie to były włosy? Doktorek miał chyba takie włosy.
Dobra, ej, to jest ciężkie, nie ten kolor, mogłam zrobić jakiś bazowy, to by było mi łatwiej.
To jest dobre. Yeah, boom.
Lek dobry.
I nagle mi zmieniło odcień. Przecież ja, ja zmieniłam odcień? Dobra, muszę się śpieszyć. O Boże, piętnaście sekund.
Yy, musimy jeszcze jakieś takie, wiecie, znaczki, le legitności znaczek.
I tak ja już wiem, co to będzie. To napój doktora Hana, sto procent.
Skąd ty to wiesz niby?
Legitności. Doktor Han! <laughs> Lek dobry. Ej, fajne ci to wyszło. Ej, super! Poczekaj, czekaj, mogę spytać cię o jego nos?
A on ma nos?
Co tutaj poszło nie tak?
Ale on ma nos? Ja nie rysowałem nosa.
No ma tutaj kropkę.
Jakąś z tego? Czarną czy jakąś taką?
Nie, żółtą.
A to chyba została po prostu.
<laughs> Dobra, Kitek. A teraz, poczekaj, certyfikowany widzę, ale teraz zgadnij, co ja narysowałam.
To jest strój y, którejś z dziewczyn. Tu, y, z piosenki Golden.
Okej, ale czekaj, po pierwsze pytanie. Golden teledysk czy golden występ? Bo to były dwa różne stroje.
No słuchaj, y, powiem ci tak, że to są... A to inaczej, to są stroje, które przyniosła Rumi do pokoju. To po pierwsze. E, przyniosła je wtedy, kiedy one chciały odpoczywać i kazała im nagrywać. Nieładnie tak! No, to po pierwsze. Znam taką osobę, która robi podobnie.
Ona przyniosła właśnie ten drugi strój, bo one się różniły.
No, no to mówię, że to jest ten drugi, ten z występu. E, no, no i ten z występu. I to jest strój... A to muszę zgadnąć kogo, czy nie?
Zmarzę ci już doktora Hana.
To będzie Zoe?
Tak, zgadłeś. Kurczę! Ale miałeś parę błędów, no dobra.
trzydzieści, nie? Jak, jak parę błędów?
Ona miała białą kurtkę na teledysku.
Ja rysuję, nie, proszę mi teraz nie przeszkadzać, ja teraz rysuję. Narysuję coś, ty nie masz zielonego pojęcia, co to będzie.
Dobra. Ty też.
Tak, ja muszę, o nie, to nie, o nie.
To będzie to, bo to jest tak zwane pod presją.
Dobra, wiem.
Czyżby cię zabolało, że tak dobrze to zrobiłam?
Czyżby ciebie zabolało, że ja tak dzisiaj dobrze rysuję? Hmm?
No ten doktor Han, powiem ci.
Aha, a wcześniejszy kruk?
Nie no, Kruk to w ogóle wygrał u ciebie wszystko, no ale doktor Han.
Dobra, czekaj, to, to będzie cięższe, to będzie, będzie cięższe. Nie wiem, czy widzowie, co będziecie jarzyć w ogóle, co ja rysuję, bo to totalnie mi nie wyjdzie, nie ma szans.
No też mi się tak wydaje, że mu nie będzie podobnie.
Matko, co to ma być? On tak to...
O Boże.
Wiecie, tak, tak wiecie, co?
Ale tu jest cofanie? Nie, nie mam siły szukać. Znaczy siły, czasu szukać. Jakiej siły?
Ja teraz robię wersja, wersja trudna, to jest wersja trudna.
Ojeju. Napiszcie koniecznie w komentarzu, jaka postać z K-pop Demon Hunter jest waszą ulubioną w ogóle. Ja jestem dzisiaj przebrana za Mirę, czyli za moją ulubioną. Kitka ulubioną jest... No nie, czas!
Dobra, a!
Matko święta.
Dobra, to się nie liczy. To się nie... Wygrywam to. Wygrywam tą konkurencję, to jest derby!
Dobrze, ale po pierwsze to wygląda jak ręka, ale to nie jest Gimła. Gimła był różowy.
No nie.
To jest jakiś cień ręki.
Mhm, mocno, mocno, jedź dalej.
Ręka! No czyjaś ręka!
A, to mnie nie interesuje, czyja to jest ręka. To jest, znaczy, nie interesuje, tak, to jest, mnie interesuje.
I, i rysunek jest koń morski podpisany.
To nie jest ręka konia morskiego, Muffinka.
Ale czy to jest ręka czyjaś?
Eee, ale to się liczy jako podpowiedź wtedy, tak?
No Łukasz, ja też podpowiadałam.
No to dobra, to tak, to jest czyjaś ręka.
Demona.
Du, dużo mi to mówi. Ręka demona. Ile jest demonów w K-pop Demon Hunters?
Ale y, akurat ci już tutaj
A dobrze, z której sceny?
nakreślę ci tu, bo y, Jinu miał fioletową skórę jako demon.
Z której sceny?
Y, jak śpiewali Your Idol.
Czyli gdzie to było? Na samym końcu, tak?
Na samym końcu, no.
Dobrze, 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 tak, to chodzi o to.
Łukasz, oni mieli fioletową skórę i fioletowe te paznokcie.
Wiem, ale nie zdążyłem zrobić fioletowych wstawek!
Jak nie zdążyłeś koloru zmienić? No proszę cię, to jest twój najgorszy rysunek dzisiaj.
Nubie, nubie, posłuchaj mnie. On tak trzymał do kamery blisko i ona była ciemna strasznie. Ja chciałem to zrobić ładnie.
Gdybyś oglądał ze zrozumieniem, to byś wiedział, że mieli fioletową skórę i miał te pazury, ale na fioletowej skórze. I to każdy z demonów.
Mhm, mhm.
O matko, chodź zobaczyć. Nie, nie, anuluj.
Nie, lepiej nie, nie patrzmy lepiej na ten. Nie, tak, bo jak, jakby ja coś przerobiłem głupiego na Derpim. Gdzie on jest Derpi?
Tu z drugiej strony, z drugiej, tak, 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 tak.
Bo myślałem, że się wymieniamy. O kurczę, jakie ciekawe, ci, jakie kreatywne.
Wow, ładnie.
Też ładne, dobra, no, a to jest ręka Jinu, a to, o, Derpis.
Kitek, coś ty mu zrobiłeś na oczach?
Strzelał laserami z oczu!
Matko, Kitek!
Ktoś nam daje lajki. Dostaliśmy lajki od niej. Ej!
O, dziękujemy.
O, ładnie, ładnie, dziękuję. A to ja dostałem.
Hi, Muffina, I'm your fan. A, dziękujemy. Chyba dwa ok. Patrzcie, jak się przytula do Derpiego.
A, widzisz, widzisz? Dobra, poczekaj, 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 bo ona może gdzieś coś narysowała, co tu jest.
Właśnie szukam jej, jaką ona ma, y, czapkę ma, ale nie, też tu, a nie, to nie jest jej, no niestety.
No cóż.
Dobra widzowie, koniecznie napiszcie mi, czy jesteście w teamie Sanrio, tak jak to, co siedzi mi na ramieniu, My Melody, czy w teamie Labubu, którą mam przypiętą tutaj. W sumie jestem jeszcze przebrana za Kuromi, więc to też się liczy jako Sanrio. Czy jesteście w teamie K-pop Demon Hunter? Kitek, ja powiem ci zadanie na kolejny odcinek dla ciebie. Masz kupić sobie coś ze K-pop Demon Hunter. Widziałam tam nawet... Y te warkocze Rui, więc można sobie totalnie zaszaleć.
Dobra, nowy ciuch?
Napiszcie koniecznie w komentarzu, która z prac wyszła nam najlepiej. Ja najlepiej oceniałam Kitka Kruka, a na drugim miejscu Hana, bo wyszło super.
No to się cieszę.
A my słuchajcie, widzimy się na tym k-popowym odcinku. Buziaki! Czym więcej kciuków do góry, tym więcej odcinków z K-popu. Pa!